Panie DJ Genzo, podesłałeś bitwę na Manticorze, jestem w szoku. Czemu nie lasek? Ale mnie żeś teraz zaskoczył. Że nie lasek. Wyposażenie bardzo dobre, system obserwacji, optyka, cichy układ, petarda. A, już wiem, czemu tak zagrałeś. Wykryj 8 pojazdów, przetrwaj bitwę. Program, co automatycznie pobiera dropy. Better TV. Better TV. Tak jest, Kamcio. Twoja zaraz też będzie, spokojnie.
Unlocked.
Nie denerwuj się. Wyklepiemy. Początek jest nietypowy, raczej od początku się jedzie w lasek. Ale tak jak już powiedzieliśmy sobie, bohater
The commander went on a holiday.
jest niestandardowy przez misję. Dostałeś pecha od S100 za Chorika, to miało pewnie trafić Chori, ale poleciało w ciebie. Panie Ciastek, nowych dyszek za obligacje nie. Za obligacje to, panie drogi, niekoniecznie. Tak jest, panie Koza. E4 STRV bardzo dobre. A w S-tierze jest DBV. Czy widziałem nowe czołgi za obligacje? Tak, był film nawet dzisiaj. Może nie oglądałeś nawet. No cóż. Ranisz mnie. Ranisz mnie i oczywiście nie wybaczam. <laughs> Wydaje mi się, że odpuściłeś ten lasek, bojąc się tych blindów, ale może też dlatego, że tam jest TSTLT i uznałeś, że tutaj będzie teraz lepiej.
Roads to 301 WNA.
Kurde. Panie drogi, Leopardzik jedzie. No strzelanie tutaj jest trochę ryzykowne, bo to lampka za każdym razem. Biorąc pod uwagę, że jest sporo czołgów na górce, radziłbym raczej nie ryzykować tego zagrania. Odpuściłbym taki pomysł. Lasek, panie drogi, wydaje mi się, że lasek to będzie spoko miejsce dla ciebie. Ale wolisz ubezpieczać tutaj wyjazd od torów. Drodzy widzowie, czy warto wbijać jedenastkę po typie? Można sobie cofać transmisję na Twitchu, mając subskrypcję. Jak ktoś nie ma, to może na YouTubie za darmo też cofać. No jeszcze będę grał tym STK2, natomiast na chwilkę tutaj
He's gonna feel that one tomorrow.
oglądamy bitwę
Track fixed, fun gamer.
naszego widza DJ Genzo, który no, został zaatakowany hekami od EBR-a. O tutaj na pewno ta chciwość, że tak dużo strzela, no sprawia, że dostajemy często lampkę. Na pewno można byłoby mniej tutaj strzelać i mniej ryzykować. Ten strzał akurat był w porządku, bo EBR był daleko, ale spotnie cię raczej. Coś czuję, że ten EBR cię może spotnąć. Ja bym strzelał. Ja bym strzelał, bo
Feel that one tomorrow.
trzeba po prostu go zniszczyć.
Track protection.
A drużyna twoja niestety za bardzo nie popisuje się w tej sytuacji.
That gun damage.
Dużo szczęścia teraz Centurion z HK za 0.
I hope he didn't kill that one.
Pamiętajmy, że bohater chowa się.
Lost the track.
Ale właśnie.
I brought a repair kit. Time to get
Zawsze i tak jest na niego bicie. Nie wiem, czy nie łatwiej byłoby po prostu spierniczać. Liczyć na to, że nie trafią w czołg w ruchu. Rywale są bez oczu, stracili... To brzydko zabrzmiało. <laughs> Rywale stracili żarówkę <laughs> w lesie.
No i teraz powinno być już lepiej dla ciebie. DBV pod spotem. Tu można strzelać. Ja tak kilkukrotnie krytykowałem bohatera, że trochę ryzykuje, kiedy strzela, ale to zależy kiedy, no bo jak strzela w szczerym polu i mierzą w niego trzy czołgi, to słabo. Ale jak tutaj strzela w lesie, nic mu nie grozi, nie ma lajta w drużynie przeciwnej, no to spoko. Zależy, tak? Zależy. Strzelanie w lesie jest spoko w tej sytuacji. Wcześniej było kapkę ryzykowne. Czy dobrze zabezpieczać lasek? No teoretycznie bohater wykonuje bardzo ważny ruch, no bo gdyby nie patrzył teraz tej drogi, to Grill mógłby się bardzo zdziwić. To jest TLT zabezpiecza atak laskiem, a my atak od strony torów. Można powiedzieć, że podzieliliśmy się z nim odpowiedzialnością. No i tak to jest. Jeszcze z takich ciekawych rzeczy, jutro będzie można kupić sobie nowy czołg za obligacje w sklepie Trybu Natarcie, ten LTC z 10 pociskami za 16 tysięcy obligacji. Nie ukrywam, dużo. Dużo, dużo, bardzo dużo. Nie wiem, czy ja mam 16 tysięcy obligacji, ale jak mam, to go kupię. Tylko po to, żeby kogoś bolała dupa. <laughs> Nie no, żartuję, do odcinka kupię. Kupię do odcineczka. Zobaczymy, czy to w ogóle warto ten czołg kupić. No nie warto, bo nie ma bonusu do zarabiania. Ale no, może będzie śmieszny. Siemano, Ksanderm! Hello, hello! Bardzo dziękujemy, że zechciało ci się do nas dołączyć. Co polecam za obligacje? Wykrzyknik obligacje! Jest taka komenda. I wyświetli się specjalny film. No niestety, Centurion rzuca się z tą misją i ja tego za bardzo nie widzę. Uciekałbym na twoim miejscu. Wydaje mi się, że powinieneś uciekać.
No, trochę za późno bym powiedział. Została podjęta ta decyzja i miałem rację. Za późno, ja tak patrzyłem, jak on jedzie i tak mówię, na co on czeka? Na co, na co? No właśnie. Troszkę za długo i dostałeś spota. Czy to jest bezpieczne? Nie jest to bezpieczne. Patton jest bardzo blisko. No nie jest to bardzo bezpieczne, ale cóż. Strzela bohater. Panie drogi. Wyjedziesz im na plecy teraz. No i to było genialne zagranie. To było naprawdę bardzo, bardzo opłacalne, ponieważ teraz, kiedy oni będą znęcać się nad STRV-em, ty powinieneś ich skubać w plecy.
Beautiful shot. Couldn't do it better myself.
Bardzo się dobrze składa. Niestety STRV pada. Teraz pewnie będą jechać do rogu po TSLT. No ty znajdujesz się w lepszym położeniu. I teraz oczywiście strzały są jak najbardziej wskazane, potrzebne. Niestety ktoś przyjmuje bazę. Dobij Pattona.
Couldn't have done it better myself.
No i nie wiem, czy byłby czas na zabicie Arty, dlatego wydaje mi się, że dobra decyzja została podjęta, aby jechać pomóc T100LT. Good, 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 good.
I hope you didn't kill steal that one.
Słyszałem Baboka. Babok, powiedz ty mi, czy ciebie odkleiło? Arta kapuje. Już wiem, że są wśród nas odklejeńcy. Baczat, zamiast walić pesteczki, to on kapuje bazę, no. Ładna gąska.
Penetration.
No i tutaj, no to już nie ma dyskusji, no to jest dominacja w tym momencie. Kończysz.
Game.
Dwa lajty. Teoretycznie lepiej sobie nieznane. Panowie nie znają się, zagrali bitwę i wygrali to. Brawo, brawo, brawo. STRV też odegrał sporą rolę. Moja opinia o tej bitwie to jest taka, że zagrałeś bardzo dobry mecz, aczkolwiek nie bezbłędny. Do błędów wyróżniłbym po pierwsze za dużo strzałów w ryzykownych momentach. Końcówka, jak jechał Centurion i za późno ruszyłeś. Takie dwa momenty. A tak to na początku za dużo strzałów w niebezpiecznych pozycjach.